Trzeci. Zapraszam do magicznego sposobu numer 3 na odejmowanie pisemne. I uwierzcie, on jest naprawdę magiczny. Jest szok.
Mamo, może jest do tego prawdziwej magii?
Mamy ponownie... Mamy... Tak, prawie że prawdziwa magia. Mamy ciągle te same liczby.
Wow.
Czyli 634 odjąć 487. Uwaga! Piszemy.
Boskie.
634
Trochę sposób.
487. To, że jest magiczny, nie zwalnia z nas pilnowania rzędów, żeby nie było. Piszemy minusik. Na razie wszystko wygląda tak samo. Ale teraz uwaga! Nie dobieramy z poprzednich rzędów, po prostu liczymy. Od większej liczby z danego rzędu odejmujemy mniejszą. 7 odjąć 4 to 3.
Wow. Równa się 3,
8 odjąć 3 to
5,
5.
2,
6 odjąć 4 to 2.
7, 2,
6 odjąć 4 to 2, nie ten kolor pisaka, to 2. I uwaga, pomiędzy te liczby stawiamy minusy i piszemy,
0.
to nam daje. Maksia, uwaga, muszę przesunąć. Tutaj widzicie kawałek cudownego rysunku Maksia.
Wow, ale magia mam.
To nam daje. I teraz uwaga, uwaga. 200. No bo
21.
mamy dwie setki, to piszemy 200.
Wow.
Odjąć, bo ten nasz minusek, 5 dziesiątek, czyli 50.
Wow.
Odjąć 3 jednostki. I to się równa. 200 odjąć 50 to jest 150 i odjąć 3 równa się 147. Magia. Dobrze, czary były, to teraz na poważnie. Skąd to się wzięło, jak to wygląda przy innych przykładach?
Jeżeli mamy liczbę 635 odjąć 178, to tak jak pokazywałam, odejmujemy wszystko jedno w którą stronę, tylko że to jest 5 odjąć 8 to jest minus 3, 3 odjąć 7 to jest minus 4, 6 odjąć 5 to jest 1, czyli 500 odjąć 40, odjąć 3, czyli 457. Natomiast przy liczbie, gdzie nie musimy zabierać, czyli na przykład 635 odjąć 128, końcóweczkę sobie zostawimy. Tu mamy minus 3, ale 3 odjąć 1, odjąć 2 to jest 1 na plusie, czyli plus 1. 6 odjąć 1, odjąć 1 to jest 5, czyli 500 dodać 10, odjąć 3 to jest 507, bo dodać 10 to jest 510, odjąć 3 to jest 507. I tyle z czarów.